W tym przewodniku pokażę Ci dokładnie, jak możesz handlować demo na BYDFi, profesjonalnej giełdzie kryptowalut, która ma całkowicie darmową funkcję handlu demo zintegrowaną w swojej platformie. Przede wszystkim gorąco polecam, abyś przeszedł poniżej tego filmu i założył nowe konto BYDFi, ponieważ korzystając z linku poniżej tego filmu zyskujesz również dostęp do naprawdę fajnych i ekskluzywnych bonusów za rejestrację. Po skorzystaniu z linku poniżej tego filmu przejdziesz na tę stronę, gdzie możesz zobaczyć wszystkie wyjaśnione bonusy, więc po prostu skorzystaj z tej okazji. Gdy już stworzysz swoje konto BYDFi, możesz od razu przejść do handlu demo. Nie musisz wpłacać żadnych środków ani weryfikować swojej tożsamości. Więc jeśli chcesz rozpocząć handel demo, przejdź do lewego górnego rogu, gdzie napisane derywatywy, a następnie wybierz handel demo, który bezpośrednio zintegrowany w platformie, co sprawia, że bardzo proste i łatwe w użyciu. A teraz jesteśmy na pulpicie nawigacyjnym handlu demo. Możesz również zobaczyć, że jesteśmy w handlu demo, więc to nie są prawdziwe pieniądze. Przede wszystkim chcemy dodać środki do naszego konta. Jeśli jeszcze ich nie ma, możesz mieć tylko do pięćdziesięciu tysięcy U S D T, co oznacza symulowane U S D T, więc jeśli nie masz jeszcze salda, po prostu kliknij dodaj środki demo, a następnie po prostu kliknij otrzymaj, a otrzymasz środki, ale w tym przypadku mamy już pięćdziesiąt tysięcy U S D T, więc widzisz, że mamy już maksymalną kwotę, ale możesz handlować kontraktami marżowymi w kryptowalutach, S B T C można zrealizować, ale tutaj mamy to już na koncie. Więc jeśli stworzysz zupełnie nowe konto, będziesz już miał fundusze do handlu demo, ale jeśli straciłeś wszystkie środki i chcesz ćwiczyć znów, po prostu poproś o nowe środki w prawym dolnym rogu. Proste. Teraz następną rzeczą, którą możemy zrobić, to wprowadzić pewne zmiany w interfejsie. W prawym górnym rogu możesz zobaczyć ikonę ustawień. Przede wszystkim przejdźmy do zakładki interfejsu tutaj, a następnie przełączmy się na ciemny motyw, ponieważ moim zdaniem jest to trochę łatwiejsze dla oczu i wygląda nieco lepiej. Teraz kolejna rzecz, która jest dość ważna, możesz chcieć zmienić tryb jednokierunkowy na tryb hedgingowy, bo chcemy handlować jak prawdziwy profesjonalista, a tryb hedgingowy oznacza, że możesz jednocześnie zajmować pozycje długie i krótkie. W trybie jednokierunkowym możesz handlować tylko w jednym kierunku. Przejdź do preferencji U S D T M. Następnie kliknij na tryb pozycji, gdzie jest napisane tryb jednokierunkowy i zmień to na tryb hedgingowy. Teraz możemy wrócić do interfejsu handlowego i teraz mamy zwykły interfejs jak inne giełdy kryptowalutowe z krokiem otwierania i zamykania. Teraz mamy aktywowany tryb hedgingu i teraz możemy wybrać aktywa, którymi chcemy handlować. Możemy to zrobić w lewym górnym rogu, gdzie teraz jest napisane S B T C.
Które oznacza stymulowanego B T C. I teraz możemy przejść przez tę listę. Możemy teraz handlować B T C, Doge, Ethereum, L T C, Sol i X R P, co jest garścią monet. Inne giełdy kryptowalutowe mają nieco więcej opcji do handlu demo, więc jeśli chcesz handlować większą ilością kryptowalut w handlu demo, zdecydowanie sprawdź BingX na przykład lub O K X, ponieważ oferują znacznie więcej monet do handlu demo, ale dla początkujących to jest całkowicie w porządku. Myślę, że większość ludzi powinna trzymać się B T C, więc w tym przypadku wybierzmy B T C i teraz możemy otworzyć transakcję. Oczywiście mamy zlecenia limitowane, mamy również zlecenia rynkowe, więc w tym przypadku wybierzmy zlecenie rynkowe, ponieważ chcemy szybko wejść w transakcję. Możemy również zmienić dźwignię w prawym górnym rogu. Tutaj jest napisane cross. Myślę, że dla początkujących lepsze jest izolowane, ponieważ przy cross cała twoja konto może zostać zlikwidowane, podczas gdy przy izolowanym każda pozycja będzie likwidowana osobno, więc dla początkujących może to być nieco bezpieczniejsze. Możesz wybrać dźwignię do dwustu, co nie jest zalecane, to bardzo dużo dla początkujących. Użyj dwa lub trzy krat dźwigni, co jest całkowicie w porządku, to bardzo dobre do ćwiczeń. Teraz przejdźmy do tego. Możemy otworzyć długą lub krótką pozycję. Upewnij się, że jesteś w zakładce otwartej, a teraz możemy zdecydować, czy chcemy długą czy krótką pozycję. Wybierzmy długą pozycję i teraz możemy od razu zobaczyć, że transakcja została zrealizowana. Mamy przegląd poniżej, co jest bardzo miłe. Teraz możesz również dodać stop loss i take profit do swojej pozycji, co możesz zrobić tutaj w dolnej sekcji, gdzie jest przegląd pozycji, również tam, gdzie jest napisane pozycja T P S L. Kliknij na ten długopis, a następnie możesz zmienić ustawienia. Możesz dodać cenę take profit. Załóżmy, że wpiszemy siedemdziesiąt tysięcy dolarów amerykańskich, a stop loss ustawmy na sześćdziesiąt dziewięć zero zero. Gotowe. Klikamy potwierdź i teraz mamy stop loss i take profit tutaj, więc teraz mamy nasz take profit i stop loss tutaj. Jeśli chcesz zamknąć swoją transakcję, masz kilka opcji. Najłatwiejszym sposobem jest po prostu użycie zamknięcia rynkowego. Możesz to zobaczyć tutaj, jest napisane zamknij, po prostu kliknij na rynek, a następnie kliknij potwierdź, a cała transakcja zostanie natychmiast zamknięta. Ale pokażę Ci teraz inną opcję. Otwórzmy długą pozycję tutaj, ponieważ jesteśmy w zakładce otwartej. Możesz również wybrać zakładkę zamknięcia. Tak, po prostu przełącz się na zamknięcie. Teraz jesteśmy w długiej pozycji, więc jeśli chcemy zamknąć długą pozycję, musimy przejść do zakładki zamknięcia. Możesz zobaczyć, że mamy opcję między otwarciem a zamknięciem. Kliknij na zamknij tutaj, a następnie możesz użyć tego suwaka, po prostu przeciągnij go na bok. Jeśli chcesz zamknąć całą pozycję, ustaw go na sto, ale możesz również wybrać inną wartość. Jeśli chcesz wyjść konkretnej wartości dolarowej, możesz kliknąć na S B T C tutaj, a następnie wybrać U S D T.
A następnie możesz również wybrać, ile chcesz wyjść w wartościach dolarowych. Powiedzmy, że chcę zamknąć transakcję wartą dziesięć tysięcy, po prostu kliknij na zamknij długą tutaj, a następnie zostanie to natychmiast zrealizowane. A jeśli chcesz być całkowicie poza transakcją, po prostu przesuń całkowicie w prawo na sto, zamknij długą. Możesz również wyłączyć to, aby nie musieć widzieć tego przeglądu. Myślę, że to dość irytujące i nieco wolniejsze, więc możesz zobaczyć, że teraz cała transakcja jest zamknięta. I tak właśnie handlujesz na BYDFi za pomocą funduszy do handlu demo. Jeśli skończyłeś z handlem demo, możesz przejść do pulpitu handlu na żywo w lewym górnym rogu. Możesz zobaczyć tę ikonę tutaj. Po prostu kliknij na ten handel na żywo, a następnie znajdziesz się w rzeczywistym interfejsie handlowym, który wygląda prawie identycznie jak interfejs handlu demo. Jedyną różnicą jest to, że oczywiście masz tutaj swoje prawdziwe aktywa i musisz wpłacić środki na to. Więc jeśli chcesz rozpocząć handel demo na BYDFi, sprawdź link poniżej tego filmu do oficjalnej strony BYDFi. Dzięki temu linkowi uzyskasz dostęp do ekskluzywnych bonusów za rejestrację. Skorzystaj z tej okazji. Możesz przeczytać ten pełny przewodnik na naszej oficjalnej stronie internetowej, używając linku poniżej filmu na crypto win rate kropka com.